To dość ciekawa kampania wyborcza. Ciekawa, bo zamiast o drugiej turze wyborów, o programie, o kandydatach częściej mówiliśmy o nieprawidłowościach w liczeniu głosów, o sfałszowaniu wyborów czy niesprawności PKW. Prawda jest jednak taka, że tak jak w Poznaniu, Warszawie, Wrocławiu czy Krakowie, również w Szczecinie odbędzie się druga tura wyborów samorządowych. Już w niedzielę pójdziemy do urn i wybierzemy pomiędzy Piotrem Krzystkiem a Małgorzatą Jacyną-Witt. Ten pierwszy postawił na spotkania z mieszkańcami dzielnic.
Mamy taką tradycję chyba trochę już w Szczecinie, że frekwencja jest niższa. 4 lata temu też była zbliżona do tej tegorocznej. No, trzeba nad tym ubolewać, trzeba przekonywać mieszkańców do tego, żeby jednak szli do wyborów i będziemy nad tym pracowali nie tylko w trakcie tej drugiej części kampanii, ale również w następnej kadencji. Warto zachęcać mieszkańców do brania współodpowiedzialności za to, co się dzieje w naszym mieście i w naszym regionie.
Małgorzata Jacyna-Witt zaskoczyła wszystkich swoją strategią wyborczą. Radna, która dotychczas była bardzo aktywna medialnie, postanowiła się wycofać. Pracowała, spotykała się z mieszkańcami, uczestniczyła w dyskusjach, ale nie udzielała wywiadów mediom. Wyjątek zrobiła dla telewizji Pomerania.
Namawiam wszystkich w tej chwili bardzo mocno do pójścia do drugiej tury wyborów, dlatego że to widać, że każdy głos jest ważny, a szczególnie, szczególnie namawiam tych, którzy nie byli w pierwszej turze. Dlatego, że obrażanie się na polityków, obrażanie się na Szczecin, obrażanie się na to, że ktoś podejmuje jakieś decyzje, jest bez sensu, bo w tym momencie ci, którzy głosują, to oni głosują za nas. Więc jeżeli okazuje się, że 30% wyborców zagłosowało za 70% wyborców, którzy nie poszli do urn, no to ja współczuję tym pozostałym, bo oni nie mają na nic wpływu.
Emocjonujące wyborcze starcie dwóch niezależnych kandydatów przyniosło zdecydowane zwycięstwo Piotra Krzystka, choć Małgorzata Jacyna-Witt również nie może czuć się przegrana. Weszła do drugiej tury i konsekwentnie walczyła z urzędującym prezydentem. Przed nami 4 lata nowego politycznego układu w mieście, choć wiele wskazuje na to, że mieszkańcy wybrali stabilizację i kontynuację polityki obranej przez obecną władzę Szczecina.